Doskonale na załączonym obrazku. Tak, usłyszę!
To są te laski, co całują, tak?
Przypomnę, że kolumna reklamowa kieruje się teraz na ulicę Ranoszka, Mszanej opuszcza terytorium Jastrzębia-Zdroju i później tnie na Rybnik.
Teraz będzie tamte auto jeszcze. Tamto
Dajcie się usłyszeć! Najlepszy kolarz tegorocznego turu otrzyma jako główną Daję mikrofon, parę słów do mieszkańców Jastrzębia okolic.
Dzień dobry, witam Państwa. Miło, że zgromadziliście się tutaj oglądać, podziwiać kolarzy. Za chwilę przyjedzie Czesław Lang, dyrektor wyścigu, na pewno tutaj zatrzyma się też na kilka słów. To jest sytuacja taka, że jest ucieczka, około 4-5 minut cały peleton. Troszkę wolniej jadą, jak przewidywaliśmy, no ale upał, który wszystkim nas doskwiera, również doskwiera kolarzom. Prosimy o gorący doping.
Dziękuję, dyrektor techniczny, czyli człowiek orkiestra od tych rzeczy, których tym razem już na ochotę dostał garść lodu z naszego lodowiska. Zupełnie coś nowego. Mamy przede wszystkim śnieg i mamy się w czym chodzić, po prostu. Mamy jeszcze też kurtyny wodne dzięki Jastrzębskiemu Zakładowi Wodociągów i Kanalizacji, także jesteśmy przygotowani na tak duże upały. Kolarze na makaronie, na odżywkach na pewno słabiej sobie z tym będą radzić, ale miejmy nadzieję, że szczęśliwie dojadą do Bukowiny i tam w ostatnim dniu rozstrzygnie się być albo nie być Best of the Man 74. wyścigu dookoła Polski. Panie Leszku, dziękujemy bardzo serdecznie. Powodzenia. Poczytać, popatrzeć na numery startowe, zestawy ekip, to zapraszam tutaj do siebie pod parasol. Zawsze można, że tak powiem, taką ściągą studencką się w tym wszystkim podeprzeć.
Proszę Państwa, poza mieszkańcami naszymi.
Wam podziękować za to, że tu jesteście pomimo takiego upału, bo
Bardzo, panie Mieczysławie. Zobaczymy, co będzie w następnych latach. Światu, jaka Polska piękna, ładna i wzdłuż i wszerz.
Jak oni cisną! Jak oni cisną! Jak oni cisną! Pocisnęli! Jak oni pocisnęli! O, jak oni pocisnęli! Jak oni wszyscy pocisnęli! O! A Michael
On stał teraz jak dał. Czekamy teraz na końcówkę wyścigu. Proszę Państwa, jak tylko ekipa techniczna przejedzie, to momentalnie pas drogi zostanie zablokowany po to, żeby można było podnieść całą dekorację. Już w tym momencie mamy koniec wyścigu.
Skrzyżowanie przy chodniku. To potrwa 5 minut. Się obrócić.
I ruch! 60 zabrakło. I szykujemy się, ostatnie przyspieszenie. Ile dacie rady na maksa? I podkręcamy już tempo. Te żółte naciskamy. Przyspieszamy, go, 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 go! Tak jak ci, co jechali w tym peletonie! Tak, Sagan! Go, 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 go! 3, 2, 1! Łukasz! Siadaj, rupieć się!